Selekcjoner to jest kwestia tygodnia, paru dni, miesiąca, dwóch tygodni?
Bardzo się zmieni, pana zdaniem?
No na pewno staramy się jak najszybciej, żeby ten selekcjoner był już selekcjonerem. Dlaczego? Dlatego, że liga już rusza piętnastego czy tam szesnastego, Ekstraklasa, i warto by było, żeby już ten selekcjoner mógł oglądać na żywo naszych piłkarzy i selekcjonować do kadry.
Czyli połowa lipca to jest taki realny termin, kiedy pan będzie wiedział?
Myślę, że to już, myślę, że już to jest najpóźniejszy termin.
A jak bardzo zaawansowane są rozmowy?
Proszę?
Jak zaawansowane są rozmowy z kandydatami?
A to już zostawcie to mojej osobie i na pewno, na pewno te, trener będzie reprezentacji.
Czyli bardziej przyszły tydzień niż ten? Czy jest za mało teraz czasu?
No cały czas pracujemy nad tym, jak się uda w szybszym okresie ogłosić selekcjonera, to zrobimy. Na pewno nie będziemy trzymać tego w tajemnicy.
A czy tylko z polskimi e, szkoleniowcami pan rozmawia, czy też e, są to zagraniczni trenerzy?
Jak wielu ich jest?
Na pewno, na pewno i tu, i tu rozmawiamy, także tyle mogę powiedzieć.
I kto jest w grze, że tak powiem o tym?
Panowie, dzisiaj zostawmy tego selekcjonera, dzisiaj wybieramy najważniejsze władze Polskiego Związku Piłki Nożnej. Za chwilę zostaną wybrani wiceprezesi, zarząd, komisja rewizyjna. Na tym się skupmy, od jutra ruszamy do pracy i na pewno w jak najkrótszym czasie będziemy mieć tego selekcjonera.
Panie prezesie, dziewięćdziesiąt osiem głosów teraz, dziewięćdziesiąt dwa cztery lata temu, to pokazuje co panu, jeżeli chodzi o ten nowy mandat na drugą kadencję?
Znaczy ciężko to jest porównać, dlaczego? Dlatego, że cztery lata temu było dwóch kandydatów, dzisiaj jestem jednym kandydatem, także to ciężko jest porównać. Gdyby był drugi kandydat, to można by było jakieś porównania zrobić.
A dlaczego nie ma innych kandidatów? Panie prezesie, jak pan, dlaczego nie było innych kandydatów? Nikt nie odważył się stanąć przeciwko panu?
No to, to proszę pytać e, osoby, które, nie wiem, może zamierzały, może chciały. Na pewno z mojej strony nie było żadnej blokady, każdy mógł wystartować. E, warunkiem było zdobycie piętnastu rekomendacji.
Główny cel na tą kolejną kadencję, jak, jaki pan sobie stawia?
Głównym celem to, co w poprzedniej kadencji było, były rozmowy na temat budowy bazy. Siedzibę już mamy i teraz skupiamy się nad tym, żeby w Karczewie powstała nowa baza Polskiego Związku Piłki Nożnej. Mamy już wizualizację, e, idziemy w dobrym kierunku i, i będziemy to realizować. No, no, na pewno, na pewno, na pewno jest dużo niedociągnięć, tak jak powiedziałem dzisiaj, bo my jesteśmy bardzo e, dużą federacją, my jesteśmy stowarzyszeniem, ale stowarzyszenie to jest jak korporacja, pracuje trzysta osób i zawsze będą pomyłki.
Największa porażka, największy sukces, o może tak.
Nie, nie robi nikt pomyłek, jak nic nie robi. Także ja, ja sobie zdaję sprawę, że było bardzo dużo pomyłek, ale po to jesteśmy, żeby pracować, żeby wyeliminować te pomyłki i na pewno w, przez tą następną kadencję bardziej będziemy doświadczeni, żeby, tak jak powiedziałem, pracować nad tym.